Witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj jest ostatni dzień przed rozpoczęciem mojej pracy, więc stwierdziłam, że chcę go wykorzystać w pełni. Muszę zrobić pranie, ugotować obiad, bo Maciej później przyjdzie z pracy, to na pewno będzie głodny, więc razem sobie dzisiaj pogotujemy. Chcę też zrobić takie full sprzątanie pokoju. Chcę tutaj już pościągać dzisiaj wszystkie świąteczne ozdoby, pochować. Wypiorę pościele, wypiorę wszystkie ubrania. Chcę jeszcze troszkę rzeczy powystawiać dzisiaj na Vinted. No i taki luźny dzień, więc spędźcie go razem ze mną. Zrobiłam sobie ziołową herbatkę z imbirem i z cytryną. Byłam przed chwilą na przejażdżce rowerem i powiem Wam, że w Holandii pogoda zmienia się szybciej niż mój nastrój podczas okresu. Dosłownie jechałam i świeciło słońce, mówię sobie, ale ładna pogoda, po czym po chwili zaczął tak sypać śnieg, że ledwo mogłam ujechać. Obecnie u mnie na oknach leży śnieg, a w tle widać, jak świeci słońce. Powiem Wam, że organizowanie wszystkiego w moim notatniku, moim kalendarzu noworocznym idzie mi naprawdę nieźle i stwierdziłam, że przeczytamy sobie dzisiaj razem myśl, która jest napisana. Błędy to droga do prawdy. Taką mamy na dzisiaj myśl. Poniedziałek. Ubrałam sobie pościel i ta pościel ogólnie jest wyprana, ale chwilę leżała. Dwa sposoby. Po pierwsze, nienawidzę prasować, więc użyję sobie płynu. Obie te rzeczy w ogóle mam z Action. I tak, to jest płyn do prostowania ubrań i prostowania rzeczy, który sprawdza mi się rewelacyjnie, nic nie muszę prasować, wystarczy tym spryskać, chwilę odczekać i ręką przejechać i mamy wyprasowane rzeczy. A to jest taki odświeżacz powietrza do tkanin. Będzie idealnie wyprasowana pościel, świeżo wyciągnięta z prania za pomocą dwóch rzeczy. Najpierw sobie nałożymy to, czyli żeby się wyprasowało. Ja Wam pokażę efekt później tego. Ja Wam już to kiedyś pokazywałam, ale pewnie nie każdy widział, więc stwierdziłam, że razem jeszcze raz to przetestujemy. Robimy sobie coś takiego. I jak możecie zobaczyć, już to wygląda dużo lepiej, więc to jest taki mój trik. Teraz na to wszystko spsikam Sprayem do tkanin. I voilà! Powiem wam, że teraz jak już będę ściągała te wszystkie rzeczy na święta, to marzy mi się, żeby już wprowadzić pomału taki wiosenny klimat, jakieś kwiatki yy, i też zrobić taki minimalizm w pokoju, bo teraz już czuję, że jest taki przesyt przez te świąteczne dekoracje, dlatego już potrzebuję to wszystko ściągnąć.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Uwielbiam ten moment, kiedy wchodzę do pokoju i pachnie tutaj takimi płynami. Jeszcze tutaj postawię świeże pranie, bo słuchajcie, jak wkładamy do suszarki, to ono niestety w ogóle nie pachnie, więc stwierdziłam, że będę po prostu je wieszała na suszarce i będą sobie schły. My tutaj mamy dość dużo miejsca w tym pokoju, więc myślę, że wejdą i przy okazji będzie się roznosił przyjemny zapach prania. Ale ponadto jeszcze teraz całość spsikam, bo mam taką mgiełkę Baby Powder od Andziaks, więc jeszcze sobie tutaj spsikam.
I będzie już w ogóle przepięknie pachniało wszędzie. Jeszcze tu trochę pościelę. No. I biorę się za obiad. Myślę, że znowu nie przetestować przepisu Ewy Chodakowskiej. Tam było kuskus, może jakiś kurczak, warzywa. Coś wymyślę, żeby było zdrowo, szybko i pysznie. Na razie znalazłam takie sztuczne kwiatki. W późniejszym czasie już kupię sobie żywe, żeby też tutaj ładnie pachniało. No i ja jednak mimo wszystko wolę żywe kwiaty, ale na razie miałam takie, więc stwierdziłam, że wprowadzę chociaż w ten sposób trochę wiosny. Tutaj sobie poukładałam moje książki i myślę, że zrobił się tutaj taki fajny klimat. Też sobie pododawałam już trochę kolorowych poduszek. Możecie spojrzeć na okno, nie wiem czy to widać. Yy, za oknem, no wiosennie nie jest. O, proszę bardzo. Tak się u mnie sprząta. Dostałam też sporo pytań nie dotyczących Holandii, więc stwierdziłam, że przy okazji na nie poodpowiadam. Jaka jest twoja największa wada, nad którą chciałabyś popracować? Myślę, że jedna z nich to nadmierne myślenie. Za dużo wszystko analizuję, zdecydowanie powinnam mniej się przejmować wszystkim. I myślę, że to jest taka jedna z wad, nad którymi naprawdę chciałabym popracować. Największe czerwone flagi u faceta. Myślę, że... Ale to tylko i wyłącznie moja opinia. Chodzi mi, że jak na przykład facet nigdy nie pokazuje cię na swoich portalach społecznościowych, nie stawia sobą zdjęć i tak dalej, to jest to oznaka tego, że chce cię ukryć i chce mieć jeszcze z innymi dziewczynami jakiś kontakt. Tak to widzę, nie? Totalnie. Więc jeśli ma jakieś głupie wymówki, że nie chce cię gdzieś wstawić, albo zdjęcia wspólnego, to uważaj. <laughs> Serio.
Ja myślę, że to jest największy red flag.
Jaki film jest twoim ulubionym? Mam kilka takich filmów, które najbardziej mi się podobały i myślę, że są to wszystkie filmy Sparksa. Szkoła uczuć, Bezpieczna przystań, Ostatnia piosenka, kocham te filmy. Ponadto Miłość bez końca, <laughs> same romantyczne. Ale z takich, ym, jak się nazywał ten film? Wyspa Tajemnic, co był z DiCapriem? To był taki psychologiczny, ja w ogóle uwielbiam filmy psychologiczne, więc ten mi się zdecydowanie podobał. Lubię też filmy przygodowe typu Piraci z Karaibów. Ostatnio też z Maciejem oglądaliśmy Więzień Labiryntu.
Okej.
Fajny też był, podobał mi się. Także chyba najbardziej lubię dramaty, kome- może komedie tak nie do końca, ale takie filmy romantyczne, psychologiczne i takie przygodowe. Dziś na obiad przepis, który sama wymyśliłam. Będzie to kuskus z warzywami i kurczakiem. Kroję sobie wszystkie warzywa, które widzicie, na drobną kostkę. Ponadto w międzyczasie wyparzyłam i obrałam sobie jednego pomidora i też go pokroiłam w kostkę. Suszone pomidory, które nadadzą dużo aromatu i smaku. Kurczaka kroję i przyprawiam. Ja tutaj użyłam soli.
Przyprawy do kurczaka i pieprzu. Wszystkie warzywa wsypuję na rozgrzaną oliwę, mieszam i przyprawiam. Ja tutaj przyprawiłam pietruszką, solą, pieprzem i przyprawą do spaghetti, <laughs> którą przywiozłam sobie z Włoch, ale naprawdę jest tak dobra, że dodaję ją praktycznie do wszystkiego. Dołożyłam kukurydzę z puszki. Usiadłam sobie tutaj tak w słoneczku, po tym jak padał śnieg przed chwilą. I chciałam się odnieść do moich włosów, bo... Czekajcie, może tak posiądę, bo dostałam sporo pytań odnośnie tego, co używam na włosy, że tak szybko mi rosną. Ja ogólnie włosy jakiś czas temu rozjaśniałam i powiem Wam, że mimo wszystko one mi nie wypadają i wydaje mi się, że to jest właśnie kwestia produktów, które używam. Więc zacznę od produktu, który naprawdę pomaga mi w poroście włosów, wzroście włosów. Jest to ten olejek. Dużo osób o niego pytało, więc wygląda on tak. I nie jest on jakiś drogi, a naprawdę robi taki efekt. Mam nadzieję, że mi tutaj wyostrzy. Tak czy inaczej nazywa się Happy Ends. I on ma taką pipetkę. Naprawdę bardzo mało wystarczy go nałożyć. On jest dość tłusty, bo on właśnie może sprawić, że będziemy mieć potem tłuste włosy, więc nakładamy go na końcówki włosów i daje super efekt. Ja jeszcze chciałabym sobie kupić taką szczotkę i ta szczotka ma sprawić, że nasze włosy będą szybciej rosły i pobudzić cebulki do porostu włosów. Pokażę Wam też szampony, które ja używam. Pokazywałam Wam jej wielokrotnie, a i tak co chwilę dostaję o nie pytania. Więc ja mam cały zestaw. Wszystkie produkty mam od Ewy Chodakowskiej, słuchajcie. I te szampony według mnie są najlepsze. Używałam wielu i te mi się naprawdę dobrze sprawdzają. I mam różne, mam tutaj odżywkę wzmacniającą do włosów wypadających i osłabionych, szampon do włosów farbowanych. Tutaj akurat co zaraz Wam pokażę, mam jeszcze do przetłuszczających się włosów, do włosów zniszczonych mam też taką maskę. I mam jeszcze kilka innych rodzajów tych szamponów, ale nie będę Wam wszystkiego pokazywać. Chciałam Wam też polecić, mam tutaj balsam naturalny do ciała, który dostałam od Macieja na święta. Chia i kwiat japońskiej wiśni, on naprawdę przepięknie pachnie. I ponadto niedawno też zaopatrzyłam się w żel do mycia twarzy, nawilżający, biała herbata, orchidea i witamina E. I na razie go testuję, więc jeszcze na jego temat się za wiele nie wypowiem, ale ma fajną konsystencję, dzięki czemu łatwo zmywa też makijaż.